W dniu dzisiejszym miało miejsce makabryczne morderstwo dwóch ludzi za pomocą siekiery. Ciała odnaleziono na zupełnym odludziu, z dala od cywilizacji, co jest powodem do obaw. Póki co wiemy, że morderca oddalił się o kilkanaście kilometrów od miejsca zbrodni oraz że jest śmiertelnie niebezpieczny dla każdego człowieka. Niestety nie mamy chwili do stracenia i musimy jak najszybciej odnaleźć tego psychopatę, ponieważ może zakończyć się to kolejną tragedią. Aktualnie znajduje się w najbardziej bezpiecznym miejscu z możliwych, w centralnym ośrodku organizacji MisteriX. W dniu dzisiejszym rozdzieliśmy się, pięciu chłopaków wyruszyło na poszukiwanie tego zabójcy na południe, ja zaś udam się do tajemniczego miasteczka na północ, położonego wzdłuż linii kolejowej. Tym samochodem udam się na poszukiwania. Sytuacja jest niebezpieczna, pora odnaleźć tego psychopatę. Nie może dojść do kolejnych morderstw. Wyruszam. Okej, jedziemy, nie mam pojęcia, czego się spodziewać, jedyne co jest pewne, to fakt, że do morderstw doszło za pomocą siekiery. Jeden z zamordowanych miał 14 śladów po ciosach, co oznacza, że ktokolwiek jest za to odpowiedzialny, jest totalnym, nieobliczalnym psychopatą. Muszę przyznać, że jestem mocno poddenerwowany tym zajściem, z reguły wiem, z kim będę miał do czynienia. Tym razem jednak nie wiem kompletnie nic o zabójcy, a co gorsza, jedyne znane mi informacje są niezwykle niepokojące. Plus jest taki, że ten samochód jest niesamowicie szybki, przez co prędko dojadę na miejsce i może uda mi się zaskoczyć tego zwyrodnialca. Powoli zaczyna się przejaśniać, to bardzo zła informacja, niedługo ludzie zaczną wychodzić do pracy, a morderca nadal jest na wolności. I nie wiemy, czego się po nim spodziewać, jest w stanie znowu zaatakować. Jeszcze kawał drogi, ale w takim tempie szybko dojadę do miasteczka, nie mam chwili do stracenia, muszę się pośpieszyć, sytuacja jest niebezpieczna, trzeba to jak najszybciej zakończyć. Stąd widać światła, pięknie tutaj, szkoda, że muszę tędy przejeżdżać w takim momencie, ścigając psychopatycznego mordercę.
Wow, muszę się skoncentrować na trasie, bo coraz więcej samochodów pojawia się na drodze, oby zaraz nie zakończyło się to jakimś wypadkiem. Cholera, jest już praktycznie jasno, samochodów coraz więcej, modlę się, aby ten psychopata nie zaatakował ponownie. Wiem, w jakim miejscu może się ukrywać, w starej fabryce obok torów, matko, oby tylko nie skrzywdził pracowników lub przechodniów, muszę jak najszybciej go odnaleźć. Już niedaleko, jest szansa, że dam radę go wyprzedzić, zanim zrobi komuś krzywdę. Cholera, ten samochód mam wrażenie, jakby odrywał się od ziemi, gdy jadę z taką prędkością, chciałbym zwolnić, ale nie wiem, czy nie zadecyduje to o czyimś życiu, muszę tylko być uważnym, miejmy nadzieję, że nic się nie wydarzy. Wow, mało brakowało, a nie byłoby czego zbierać, nie chcę zwalniać, ale chyba nie będę miał wyboru. Gdzie do cholery jest to miasteczko, jadę tak już tyle kilometrów, a nadal go nie ma, jestem coraz bardziej zdenerwowany. Teraz muszę zachować kategoryczną ostrożność, jadę w bardzo niebezpiecznym miejscu. Cholera, zaczynam tracić panowanie nad samochodem, co się dzieje? Boże, ratunku. Matko, o włos, aby mnie tu nie było, wpadłem w poślizg, całkowicie straciłem panowanie nad pojazdem, ale co gorsza straciłem czas, który może zaważyć na czyimś życiu. Teraz nie mogę stracić ani sekundy, trzeba dopaść tego psychopatę jak najszybciej. Zaraz będę na miejscu, mentalnie jestem przygotowany, ale obawiam się, że może mnie zaskoczyć, ale nie pozwolę na to, jeżeli tylko tam jest, zostanie tam na zawsze, nie ma innego rozwiązania, nie może zginąć więcej osób niż ta młoda para, nie dopuszczę do tego. Powoli wjeżdżam na obrzeże miasteczka, teraz trzeba mieć oczy dookoła głowy, on może być wszędzie, chociaż domyślam się, gdzie może się ukrywać. Okej, widać światła, praktycznie dojechałem, czas to kończyć, bo dopóki ten morderca jest na wolności, wszyscy mieszkańcy tego obszaru są w niebezpieczeństwie. A koniec jeszcze musiałem wpaść w poślizg, ale nie to jest teraz najważniejsze, jestem w miejscu, w którym najprawdopodobniej znajduje się ten psychol, nie mogę nawet na chwilę stracić koncentracji. Nigdzie go nie ma, co oznacza tylko jedno, moje przypuszczenia się potwierdziły, jest tylko jedno miejsce, w którym mogę to zakończyć. Tak, to jest tutaj, to miejsce o tej porze idealnie pasuje do psychopatycznego mordercy, on musi tu być, czuję to. Jestem gotowy, pokaż się popierdoleńcu, gdzie się ukryłeś, wychodź i walcz. Teraz muszę być skoncentrowany w 100%, on tu gdzieś jest, wiem to, nie ma innej możliwości. Gdzie ty jesteś, oby to nie była zasadzka, pokaż się i walcz ze mną. Cholera, zaczynam się bać. Ej, co to do mnie biegnie, o co tutaj chodzi, co to jest do cholery? Chodź tutaj.
Jest, matko, czy ja dobrze widzę? Boże święty, przecież to jest PIGGSY, nie mogę w to uwierzyć. Dlaczego ja na to wcześniej nie wpadłem? Jezu, za tym wszystkim stał PIGGSY, to nie do pomyślenia, ale w tym momencie pora to zakończyć, raz na zawsze. Na szczęście nie przyszykował na mnie żadnej zasadzki, co daje mi dużą przewagę. Teraz nie pozwolę, aby wyszedł stąd żywy. Nie oszczędzę na ciebie amunicji, choćbym miał stracić cały magazynek, zabiję cię, musisz zginąć. Wykonałem już kilkadziesiąt strzałów, a on nawet nie drgnął. Już teraz wiem, dlaczego tamci ludzie nie byli w stanie się obronić, ale spokojnie, poradzę sobie, jeśli będzie trzeba, zacznę realizować plan B. A, cholera, trafił mnie, kręci mi się w głowie, ale dam radę, nie poddam się, choćbym miał tu umrzeć. Strzały niewiele pomagają, na nim nie robi to żadnego wrażenia, ciągle biegnie do przodu i próbuje atakować mnie tymi ciosami i siekierą, muszę tego unikać, bo jeden celny cios poskutkuje natychmiastową śmiercią. Muszę się od niego oddalić i zasypać go gradem strzałów z dystansu, to moja jedyna szansa, nie będę w stanie pokonać go z tak bliska. Cholera, on jest nie do zabicia, setki strzałów nie pomogły, zaczynam panikować. Jak będzie to tak dłużej wyglądać, to przerzucę się na broń, która, miejmy nadzieję, sprawi mu więcej problemów. Niektóre strzały zamiast w niego trafiają w siekierę, okej, czas na zmianę. Nie mogę w to uwierzyć, tyle amunicji i nadal nic, jak ja mam cię pokonać, po takiej ilości strzałów już dawno powinieneś nie żyć. Oj, ała, kolejny cios, który mnie trafił, tak dłużej być nie może, trzeba coś zmienić, bo jeszcze chwila i zakończy się to tragicznie. Może taka broń. O nie, on jest nie do zajechania, nie pokonam go w taki sposób, nie mam pojęcia, co powinienem zrobić, aby dać mu radę, będę po prostu strzelał, mam nadzieję, że któryś z trafień okaże się tym decydującym, bo aktualnie jestem w gorszym stanie od niego. Kolejny przestrzelony cios, cholera, mrozi mnie na myśl, gdyby to weszło. Pięknie, po raz pierwszy go naruszyłem, to może okazać się dobrą taktyką. Kurde, liczyłem, że strzał w nogę go spowolni, a stało się wręcz przeciwnie. Przerzucę się chwilowo na coś lżejszego, osłabię go i wtedy rozstrzelam czymś cięższym. Ile ty przyjmujesz? O Boże, kolejny raz mnie trafił, jeszcze kilka ciosów i będzie po mnie, muszę jak najszybciej to zakończyć. Ta broń nie robi na nim kompletnie żadnego wrażenia, a wręcz powiedziałbym, że tylko go rozwściecza i zmusza do ataku. Ale to nie jedyna niespodzianka, jaką na ciebie przygotowałem. Uwierz mi, że długo nie pożyjesz. Jeszcze trochę go osłabię, jeżeli można to tak określić, i przerzucam się na coś, po czym nie wstał nikt, więc naciesz się ostatnimi chwilami życia, bo długo to nie potrwa. Podejdź tu.
Ała, o nie, to już zaszło za daleko, czas na jedną z ostatnich desek ratunku, bo jeszcze jeden lub dwa ciosy i mogę nie przeżyć. Pokaż się. Sam tego chciałeś, przerośnięta świnio, kończmy to. No nie wierzę, co to ma do cholery być, tysiące strzałów w serce, poprzebijane płuca i wszystkie narządy wewnętrzne, a ty nic. O nie, jest tylko jedna rzecz, która może cię powstrzymać, ale zanim jej użyję, zadam ci jeszcze kilkaset ciosów, aby mieć pewność, że jestem zmuszony do ostateczności. Oho, czuję, że trochę to pomogło, biegniesz wolniej niż na początku, ale to i tak niewiele zmienia, nadal jesteś śmiertelnie niebezpieczny, więc jeśli zaraz nie padniesz, to przyjdzie pora na wyciągnięcie asa z rękawa. Poprawię jeszcze serią błyskawicznych strzałów, ale to tylko rodzaj formalności. Wiem, że nie zrobię na tobie wrażenia, natomiast widzę, że nie jesteś już w takiej formie jak niedawno. To wszystko na nic, nadszedł moment, aby zakopać cię do grobu, zapraszam. Cholera, pomimo tego, że nie jest taki sprawny, nadal mnie goni, muszę się odsunąć. Kilka standardowych strzałów i pora, aby przejść do sedna. Za długo się z tobą bawię, czas na ciebie PIGGSY, wybacz. Wow, krew tryska z ciebie na prawo i lewo, ale nadal idziesz, lecz to już zbliża się do końca, ledwo stoisz na nogach, ten bieg z początku powoli zmienił się w jakiś co najwyżej truchcik. Tylko nie to, znowu straciłem koncentrację i dałem się zaskoczyć, to nie może potrwać już długo, bo kolejnego ciosu nie przeżyję. Zaznaczyłem przewagę kilkoma nieznacznymi strzałami i czas na jedyną broń, jaka cię poważnie naruszyła. Pora to kończyć, panie PIGGSY. Pięknie, kilka strzałów i cię nie ma. Wstawaj do mnie, dawno nie męczyłem się z kimś tyle czasu. Ale odleciałeś, w tym stanie zaraz umrzesz od samego upadku. Nie chcesz walczyć, a bezbronnych ludzi to chciałeś zabijać, chodź do mnie, wstań. Cholera, naderwałem ci jedynie ucho, ale teraz czas na zakończenie, żegnaj. Uff, pięknie, zabiłem Pigsy'ego, ale była to bardzo ciężka walka. Kilka mocnych ciosów siekierą prawie mnie pokonało, ale liczy się to, że morderca nikomu już nie zagrozi. Ładnie dałeś mi w kość, świniaku, ale nie takich jak ty miałem już na drodze, lecz trzeba przyznać otwarcie, że nie spodziewałem się takiego oporu, chyba nikt się nie spodziewał, praktycznie wszystko, czym chciałem go pokonać, zostało zneutralizowane, całe szczęście, że strzał między oczy zakończył tę historię. Oczywiście nie mogło zabraknąć zdjęcia pamiątkowego, będzie co wspominać. Jeszcze jedno dla pracy, pokażę chłopakom, co przegapili. Zapisujemy i myślę, że zrobię jeszcze jedno ostatnie zdjęcie z terenem, w którym przebywał ten psychopata.
Cyk, gotowe. Starczy tych zdjęć, jestem potwornie zmęczony. Uporałem się z nim, a teraz czas na odpoczynek. Chowam telefon, idę. Mało kto zdaje sobie sprawę z tego, jak marzę o relaksie. To był ciężki dzień, lecz jeszcze cięższa walka. Marzy mi się totalny reset. Wpakuję jeszcze w ciebie trochę amunicji, abym miał pewność, że na pewno nie wstaniesz. Jeszcze emocje mi nie opadły, muszę wsiąść do samochodu i na spokojnie to wszystko sobie poukładać. Po drodze zajrzę może w jakieś ładne miejsce, aby oderwać się od tej sprawy i wrócić do normalności. A co tutaj się dzieje? Jakaś impreza przy ognisku? Zajrzę i sprawdzę to. Zazdroszczę tym ludziom, że nie mają takich, a właściwie żadnych problemów. Kto nie chciałby tak spędzać wolnego czasu? Pięknie tutaj o tej porze, zrobię sobie kilka zdjęć, na pewno kiedyś tu wrócę. Tu będzie dobrze. Okej, mam jedno, jeszcze jedno, może dwa. Teraz może bardziej tam. Tutaj jest idealnie. Dobra, gotowe, mam zdjęcia, teraz czas w końcu wrócić i powiedzieć kilka słów o dzisiejszym dniu. Nareszcie, mam czas, aby się zrelaksować. Od mojej pracy otrzymałem na własny użytek ten przepiękny dom na 7 dni. Niezwykle mnie to cieszy, ponieważ będę mógł obserwować nieziemski widok każdego poranka. Zaraz go zresztą zobaczycie. Wieczór mamy równie piękny. Teraz uważajcie. Jak pierwszy raz to zobaczyłem, ledwo w to uwierzyłem. Proszę bardzo, w taki sposób będę mieszkał przez 7 dni. Zero pracy, zero zawracania głowy, chill, marzę o tym. To jest niesamowite, spójrzcie tylko, jak to wygląda o tej porze dnia, spójrzcie na to i na ten widok. Mam nadzieję, że kiedyś sam zarobię na taki dom i nie będę musiał odliczać dni do wyprowadzki. Jedyne, co teraz siedzi mi w głowie, to przetestowanie tego basenu. Okej, wskakuję. Ło, ale ciepła, cudownie, brakowało mi tego, nie spodziewałem się, że ten dzień tak się zakończy. Dzisiejszy dzień nie należał do najprzyjemniejszych, dwa makabryczne morderstwa, za którymi stał zmutowany psychopata. No ale na szczęście mamy to już za sobą, więc czas na krótkie podsumowanie. Sprawcą dzisiejszej tragedii był PIGGSY. Był on dosyć ciężkim przeciwnikiem do pokonania. Męczyłem się z nim niezwykle długo. Moje strzały praktycznie nie robiły na nim wrażenia, a sam zadał mi kilka mocnych ciosów siekierą. Całe szczęście, że udało mi się go pokonać i ludzie nie są już zagrożeni.